Witam Was serdecznie. Mam dzisiaj króciutką otwierankę, bowiem znalazłam w Dealz kulę niespodziankę Mini Brands wersję kawaii. No cóż, no nie mogłam przejść obok niej obojętnie, szczególnie, zwłaszcza, że była dość tania. Ale dajcie mi chwilkę, sprawdzę ile, bo pewnie zrobiłam zdjęcie. Ej, więc dwadzieścia pięć złotych za taką kulę i prześliczne są tam jedzonka. Tak mi się wydaje, że to będą głównie jedzonka. No dobra. Więc mamy kulę Zuru Mini Brands Kawaii, kawaii, czyli urocze, słodkie, ale równie dobrze może to oznaczać pięćdziesiąt rzeczy zupełnie innych. Ale tutaj jest informacja, że w środku będą nie... Będą... Tu jest informacja, że w środku będzie niespodzianka, która się rusza i tu wskazane jest na przykładzie tego króliczka. No więc otwieram. Te niespodzianki kosztują dwadzieścia pięć złotych w Dealz. Już chyba o tym mówiłam. Dobra. U, u, ulala. Nie poszło po mojej myśli. Uwielbiam ten dźwięk. Upsi. Kolejna warstwa. Kolejna warstwa. Cudo. No i czas na wielki moment. Zaraz się dowiemy, co jest w środku. Okej, sporo niespodzianek. Okej, to pierwsze, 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 co mnie w tym ujęło, to to, że to jest taka dość sporawa reklamówka, w której były saszetki. Mamy też katalog. I uuu, co to jest? Kawaii slime. No, od razu poczułam, że takie chłodnawe coś tam jest. Ale słodkie to wszystko, no słodkie, no postarali się. No i mamy katalog.
Katalog. O, la la. Okej, mamy legendarne, czyli pewnie ultra rzadkie perfumy One Million Kisses. Mamy tu frytki, coś a la McDonald's i popcorn z okularami trzy D. Tutaj jest mm, luksusowa wersja z pandą. Mam nadzieję, że to widać. I jest też miodzik Queen Bee. <laughs> E, o ja, miał milk. No słodkie, chciałabym to. I Pupsi soda, no nie, no słodkie. <laughs> Pupsi, takie nawiązanie do Pepsi. Dalej mamy ultra rzadkie, to, a tamte to też wyglądały jak rzadkie, ale widocznie można mieć jeszcze, <laughs> można iść dalej w głąb to. No mamy takie bany dim sum, czyli takie bułeczki na parze w kształcie króliczków, papier toaletowy, Mama Bear, jakiś taki kubeczek z misiem, no te frytki jakby powtórzenie, płatki śniadaniowe, snow bunny, czyli jakieś lody królicze. <laughs> Okej. To jeszcze nie koniec oczywiście. Z serii rzadkie. Z tych rzadszych to mamy jakiś ramen ze askolotem. Mam nadzieję, że powiedziałam to poprawnie. Tu mamy kaczuszkę, bubble ducky, sushi z króliczkiem, house mouse, czyli taki jakby mac and cheese. O Jezu, jakie super jest ten tutaj puddle in the in my noodles. Super, to jest super, chciałabym to bardzo. I tutaj, kurczę, to chyba to trochę, to, to chyba są jajka, jajka jednorożców, tak? I mamy małpkę i hamburgera w kształcie kociaka. I dalej, takie common, czyli takie no powszechne, które się najczęściej trafiają, czyli potato. <laughs> Chipsy w kształcie tych mopsów. Pixie Dust Donuts, czyli donaty takie brokatowe. O, spójrzcie na te, na te kurczaczki. O, jakie słodkie kotki. Mamy też flaminga, mi się bardzo to podoba. No i właśnie to są ten popcorn. Nie wiem, czemu on się tam na początku pojawiał. Jako, a, bo po prostu ikoniczna. No dobra. A to jeszcze nie koniec. Z tych takich popularnie, znaczy tych takich najłatwiej dostępnych mamy też te płatki, jakieś ciasteczka kocie, soczek, yy, kawę, pizzę w kształcie serca, no super.
I czy jeszcze jest coś? Tak. Okej, okej, okej. Chyba slime w takim układzie wygląda na to, że slimy są zawsze, czy tak mi się wydaje. Mamy jakąś lupę, te saszetki niespodzianki, no i slimik. No i tutaj są różne firmy, które oni tam powymyślali. I pokazane też, jak y, poszczególne niespodzianki będą się <laughs> zmieniać. Czy tutaj można wyrywać papier? No super. A większość się po prostu rusza, podnosi. No dobrze, czas na saszetkę numer jeden. Okej, to nie jest tak łatwo rozerwać, ale uff, och, coś, <gasps> już wiem, co jest, wypadło. Spójrzcie, mamy tu naklejkę Valentino's Pizza Love. <gasps> Jest holograficzna, super, kocham naklejki. Używam je, używam, używam, kurde, no co jest? Używam ich do dekorowania pamiętnika listów. No, no i zbieram po prostu do takiego albumiku. Tada! To jest House Mouse Mac and Cheese, yy, czyli makaron z serem w opakowaniu z myszką. Jest tu napisane Life is cheddar when mac and cheese are together, czyli to jest gra słowna, ale taka trudna do przetłumaczenia. Całunki myszek osiemdziesiąt osiem procent. I tak to wygląda z przodu, jest przeurocze. Myszka trzyma w łapkach kawałek makaronu z serem. Myszka jest bardzo ładna, estetyczna, biała, z niebieskimi oczkami. No, tak to ślicznie wygląda. I no i spójrzcie, te miniaturki są dość sporawe, jeżeli porównać je do wielkości pet shopów. No ale w jakiejś scenografii można oczywiście ustawić. No w zasadzie są tego samego wzrostu co ja. <laughs> Otwieram saszetkę numer dwa, jest taka dłuższa. Okej. A, znowu walczę. Uuu, mamy tu lupę.
I kolejna, kolejna saszetka z tych takich większych. O, to jeszcze nie koniec! Są... Wow, ja myślałam, że będzie tylko jedna niespodzianka. Okazuje się, że ich jest tu więcej? Uja. Mam bilet <laughs> do kina. Czy coś w tym stylu. Też sporej, sporej wielkości. No ale spójrzcie, jest ten popcorn w okularach trzy D. No to mamy jeszcze jedną saszetkę, więc możliwe, że coś tu będzie takiego wow. <laughs> Ej, spójrzcie, jest ten papier toaletowy. Lil Bud Butts Toilet Paper. <laughs> Miękki i silny. I on ma tutaj właśnie kawałek folii. I tak będziemy mogli wyciągnąć. Aha, no i ona jakby wraca na swoje miejsce. Widzicie? Nie, mam wrażenie, że się za bardzo wyciągnęła, a teraz o... No troszkę trzeba popchnąć, żeby się wciągało, ale się wciąga. Nie mam zielonego pojęcia, do czego służy lupa. Czy po prostu do... Nie wiem, aha, no patrzymy sobie na te detale w takim układzie, no ale ja nie mam wady wzroku, widzę je bez tej lupy. Tak wydaje mi się, że tak, że po to to jest. No i mamy, mamy ten slime. Slime, szczerze, nie jestem jakąś fanką slime'u i chyba nie będę nawet tego otwierać, chociaż ciekawi mnie, taki ma kolor. Szkoda, że nie zrobili bardziej przezroczystej tej saszetki, no ale sobie go zostawię, nie wiem, mogę komuś <laughs> podarować przy okazji. No, trzy niespodzianki w cenie dwudziestu pięciu złotych. Wprawdzie są duże, więc dla pet shopów no tak nie do końca. No bardziej dla lalek myślę. No i albo dla Was po prostu, jeżeli je kolekcjonujecie. No i cóż, no dziękuję. Być może jeszcze dokupię sobie jakąś kulę, jak będę w Deals przy okazji. Życzę Wam udanego dnia. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!